Dzień Dziecka w Kraśniku ruszył pełną parą. Na stadionie miejskich obiektów sportowych i rekreacyjnych zebrały się dzieci ze wszystkich kraśnickich przedszkoli, a przedszkoli w mieście jest siedem, więc dzieci była ogromna gromadzka. Najmłodsze to pięciolatki, jakże wdzięcznie i z zapałem wykonywały zadania przygotowane przez organizatorów.
Jest to święto sportowe dla przedszkolaków. Jest to prowadzone w ramach programu Piłkarskie Przedszkola Mukstal Kraśnik. Mam nadzieję, że ta impreza na stałe wpisze się w kalendarz imprez miejskich.
Sportowy dzień przedszkolaka nie mógł się odbyć nigdzie indziej niż na stadionie, na murawie, gdzie na co dzień grają profesjonalne drużyny piłkarskie. Dzisiaj tą zieloną przestrzeń opanowali najmłodsi mieszkańcy Kraśnika. Na boisku przygotowano siedem stref. W każdej strefie przygotowane były inne konkurencje. Siedem przedszkoli i siedem konkurencji. Każda grupa maluchów musiała zaliczyć jedną ze stref. Zabawy było co niemiara, jednak najlepsze było na koniec. Mecz Stal Kraśnik trzecioligowego klubu kontra Maluchy. Widowisko niesamowite, bo chyba nigdy na boisku podczas meczu nie było tylu zawodników. jedenastu zawodowców kontra kraśnickie przedszkola.
Muszę się do czegoś przyznać, bo po raz pierwszy w życiu nie kibicowałem dzisiaj Stali Kraśnik, a przedszkolakom, którzy yy, wygrali. No nie jest to prosta sprawa wygrać z trzecioligową drużyną, była doskonała yy, zabawa, no i patrzyło się na to znakomicie.
To był chyba dla nas najtrudniejszy mecz, bo tej, <laughs> takiej ilości osób jeszcze nie widzieliśmy na boisku. Tam by było pewnie ich trzysta, nas tylko jedenastu. Yy, przegraliśmy zasłużenie raczej ten mecz.
Bramka! Dwa do dwóch! Super, piękny, perfekcyjny strzał koło słupka. Brawo, przedszkolaki!
Liczebna przewaga, dlatego graliśmy bardziej defensywnie yy, i dzieci yy, strzeliły nam trzy bramki, tak więc przegraliśmy trzy dwa.
Rzeczywiście widowiskowo było na boisku, szczególnie kiedy chmara przedszkolaków goniła jedenastu piłkarzy Stali Kraśnik. Ci młodzi zawodnicy z kraśnickich przedszkoli to między innymi zawodnicy z piłkarskiego przedszkola Muks Stal Kraśnik. Piątkowe zmagania na stadionie to początek trzydniowych obchodów Dnia Dziecka w Kraśniku.
W Kraśniku mamy trzydniowy Dzień Dziecka. Dzisiaj tutaj na stadionie yy, Mosir zabawa z piłką nożną, jutro zawody łucznicze, natomiast w niedzielę zapraszamy do Parku Jana Pawła drugiego, tam również moc atrakcji, dmuchańce, myślę, że będzie się wszystkim podobało. Zapraszamy dzieci, ale oczywiście rodziców, dziadków. Pogoda dopisuje, więc myślę, że będzie doskonała zabawa.
Szczegóły Kraśnickiego Dnia Dziecka można znaleźć na stronie Urzędu Miasta krasnik kropka e u.
Zaraz się ustawiłem w kolejce, każdy z Was dostanie medal. Zapraszamy przedstawicieli przedszkola numer siedem.